Tererererererera. Dobra, wróciliśmy z teatru, fryzurka już ogarnięta, nie wyglądam jak, jakbym wyszedł dopiero co z, nie wiem, z, z, z osiemnastego wieku, więc jest w porządku, trzeba nagrać sobie jakiś odcinek, mamy dokładnie dwudziestą trzecią trzydzieści, więc spokojnie na jutro mamy szansę jeszcze coś nagrać, pełno pomysłów w głowie i to jest najważniejsze. Dobra, dobra, pomysły pomysłami, najpierw trzeba oczywiście odpalić konsolkę, no i elegancko, mamy czas przejść sobie do fifki, elegancko naciskamy dowolny przycisk, no i czas uruchomić tego Ultimate'a. Jezu, naprawdę, teraz kurczę, do, teraz jak mamy już rozlosowane pary półfinałowe Ligi Mistrzów, Atletico Real, można naprawdę bardzo fajne odcinki zrobić, a może bym jakiegoś drafta nagrał? Kurczę, Monaco Juventus to też ciekawe, ale nie wiem, czy nie sądzicie, że jeszcze ciekawsze będzie przypomnienie składu, e, zwycięskiego składu Kaiserslautern z meczu z Bayernem e, w sezonie dziewięćdziesiąt siedem dziewięćdziesiąt... O. Aha, chyba sobie nie pogramy. Ale dobra, nie ma co się poddawać, tylko spokojnie, jesteśmy cierpliwi, czekamy po raz kolejny. Okej. Dobra, do trzech razy sztuka. Jak teraz nie wyjdzie, to już nie wiem, kiedy ma wyjść, więc teraz bang, bang, n3jxiom Team, Ultimate Team, odpalać mi, pokazywać. No błagam, no ja chcę coś nagrać, mam pomysły w głowie, to się rzadko zdarza, naprawdę, jak człowiek myśli, więc, więc ej, dajcie mi szansę stworzyć jakiś fajny odcinek. trzy, dwa, jeden i ma się odpalić F U T. Dobra, spróbujmy jeszcze raz. trzy, dwa, jeden i... No niekoniecznie. Dobra, to jako że serwery w FIFA poleciały trochę w kulki, odpalmy sobie PlayStation i zagramy sobie szybko jeden meczyk w Rocket League i zaraz wrócimy z powrotem na miejsce. Tak więc siemanko, z tej strony n3jxiom, witam się z wami serdecznie, moi drodzy, w kolejnym materiale na moim kanale. Zaczynamy sobie ten odcinek nietypowo, bo od meczyku w Rocket League, a jak będzie później, co będzie później, no to o tym się przekonamy dopiero za jakąś chwilę, bo może serwery wrócą. Może serwery się jednak chwila, czy przeciwnik nie gra? O co tu chodzi? Halo, czy przeciwnik nie gra? A. No to przy-, przeciwnik chyba, chyba nie gra. No, no dobra. Ta, tak też można. Tylko dlaczego ziomek nie gra na rankedach jeden na jeden? Nie mam pojęcia. Ajajajajajajaj, nie zdążyłem tego cyknąć, no niestety. Mamy jeden do jednego. W ogóle niepotrzebnie nacisnąłem drugi raz przyspieszenie. Gdybym nacisnął tylko raz, to może i nawet by była szansa, żebym to podbił, chociaż miałem spóźnioną reakcję, więc dobra, tak czy siak by nie było szansy. Po prostu źle tutaj zareagowałem i tyle. No niestety, muszę się z tym pogodzić. O Boże, o Boże, najgorzej na świecie, nienawidzę, jak tak po takich prostych błędach tracę bramkę.
No i przeciwnik teraz też zapłaci za ten błąd jak najbardziej. dwa do dwóch. No i wracamy spokojnie, wszystko się rozpoczyna od początku, ładna tutaj piłka górą. No i Michael zero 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 dwa, dwa do dwóch, spokojnie. Wróciliśmy na pole gry i jak najbardziej obyśmy walczyli dalej. O, on weterana ma. Weteran, z tego co pamiętam, to jest wyżej niż ranga pro, którą ja posiadam. Za te wszystkie spotkania, które mi się udało w historii mojego grania w Rocket League wbić. O nie! Łomatko, jeszcze mnie odbił! Czy on to wybi-? O, dobra, nie, na szczęście tego, tego nie ogarnął, bo no miał spokojnie sytuację do zdobycia, do zdobycia bramki na, na dwa do jeden, na trzy do dwóch, przepraszam. Okej, on jest tam na brameczce, to my sobie puścimy to długim! Nie! Nie, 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 no tak idealnie to wymierzyłem, to teraz raz jeszcze. Raz jeszcze, tykniemy to prawym bokiem. No, nie tyknęliśmy. No, najlepiej to to... Najlepiej to to nie wyglądało, teraz trzeba wracać szybko na bramkę, bo on tu zaraz będzie chciał strzelać, dokładnie. Spokojnie, nawet jakby leciało w bramkę, to by tej bramki nie było. No i elegancko, teraz już tylko poholować piłkę i tak jest, trzy do dwóch i prowadzimy. O to chodzi, jak najbardziej szybkie prowadzenie. No, no, no i tyle, te, te, to cztery dwa, nie wiem co ja tu więcej mam powiedzieć. No i pięć dwa. No, no tak, no, no, no cóż, no tro, trochę dziwnie i śmiesznie, chociaż nie, on się chyba ruszył w ogóle, na, na koniec się ruszył, no to nie ogarniam ziomka kompletnie. No i dawać, strzelamy szósteczkę, tylko zgasimy to sobie z góry. Nie, a chciałem tak wbić, a on był szybszy, niestety. O, no to teraz jeszcze się ładnie popisałem, pięć trzy. No i koniec, wygrywamy sobie ten meczyk w Rocket League, rankeda pięć do trzech. Nie wiem, czy to dobrze, nie wiem, czy moja ranga jest dobra, nie mam pojęcia, kompletnie się nie, nie orientuję, jeżeli chodzi o te rangi. Mam Silvera jeden w dywizji drugiej. Oj, takie, taką samą rangę miał chyba mój przeciwnik. Co, czy to dobrze? Pewnie nie, ale no, no to taką rangę mi przydzieliło po rozegranych, nie wiem ile tam trzeba rozegrać rankedów. No, rozegrałem tyle rankedów, ile trzeba, żeby przydzieliło od nowa rangę i taką dostałem. Okej, sprawdźmy, co tam słychać ponownie w Fifie, w Ultimate, czy coś tutaj się jednak ogarnęło, czy może nie. Wczytuję, wczytuję, spokojnie, moi drodzy, bądźcie cierpliwi. Cały czas mamy te wczytywanie. Tu jest dramaturgia, tu są z, no, takie dantejskie sceny po prostu. Nigdzie się takie sceny nie, nie wydarzają, nie wydarzają, wydarzają, jest takie słowo, nie dzieją. Jak przy serwerach E A, tak więc moi drodzy, raz, dwa i... I to, i to. Okej, to jako, że serwery futa nie działają, to zagramy sobie normalny mecz w sezonach. Ostatni raz w sezonach to ja grałem, jak grałem z Natalią chyba odcinek walentynkowy, tak mi się wydaje. To zagramy sobie Juventusem, jako że awansowali do półfinału Ligi Mistrzów, jako że trzymam kciuki właśnie za Juventus, że właśnie oby puchar wygrają, że wygrają tę Ligę Mistrzów, tak więc zagramy sobie właśnie tę drużyną, tą drużyną. Tak ustawiłem skład. Czy to dobrze jest ustawione? Nie wiem, mam nadzieję, że tak. A wiecie, co jest najlepsze? Że tutaj normalnie nam znalazło przeciwnika, to jest wszystko elegancko, a to po prostu serwery F U T znowu nie działają klasycznie i No, no nie wiem, co ja mam myśleć na ten temat, serio. Jaką drużyną zagra nasz przeciwnik? F C Barcelona kontra Juventus. Tak więc mamy, moi drodzy, po raz kolejny tenże ćwierćfinał albo finał Ligi Mistrzów sprzed dwóch lat, jak kto woli. No i zobaczymy, jak się spisze Juventus, którym zagramy sobie normalnie w sezonach online. Zobaczymy. Khedira, Khedira, no dobra, on chyba od strzelania bramek raczej nie jest. Pjanic, ładne dośrodkowanie, tam będzie Dybala, czy może Cuadrado, ktokolwiek? Nie, jednak nikt. Dybala, dośrodkowanie, tam jest Pjanic, ale Bonucci może uderzy, Bonucci uderzył, Sergi Roberto, zamieszanie. Czy to jest dobra pozycja do oddania strzału? Nie mam pojęcia. Spróbujemy. Pjanic. Bang! Ale niepewnie. Boże, Ter Stegen. Jak on to mógł? A no w sumie strzelałem z L B, więc... Był to mocny strzał, ale dziwne to było.
No, chyba nie do końca o to mu chodziło. Wydaje się nie do powstrzymania.
Mm. Dybala ma na tyle dobry movement z piłką, że spokojnie mogłem iść jeszcze dalej, ale teraz jeszcze nic nie jest zmarnowane. Pjanic, nie, Ter Stegen. Kolejne dośrodkowanie, tam jest Khedira i znowu zamieszanie ogromne, Neymar wybija tę piłkę. Kolejny raz dośrodkowujemy i no, liczyłem, że teraz jak Bonucci do tego dopadnie, to że w końcu coś z tego wyjdzie, ale... O, Khedira za to bardzo ładnie wypuścił Messiego, no, no gratuluję, naprawdę. No to teraz pozamiatany, jeden do zera jak nic, tak jest. No, Khedira powinien dostać jakąś asystę drugiego stopnia, bo Suarez wypuszczał Messiego, więc... No cóż, jeden do zera dla przeciwnika. No, no teraz to już musi być brama jak nic. Dybala i Dybala do Higuaina i Higuain, no i okej. I fantastycznie. Po dziesięciu celnych strzałach w końcu coś wpadło. Wyjątkowo tym razem nie w Ter Stegena, chociaż było blisko. Chociaż było blisko. Dośrodkowanie przeciwnika. Piłkę dostaje Rafinha, ale wywalczył Dybala i Dybala. Świetna piłka do Higuaina, tylko czy Higuain do tego dobiegnie? Goni go jeszcze Sergi Roberto, Higuain, Higuain, Higuain. O, mamy rzut rożny. Fajnie by było w końcu wykorzystać jakiś ten dziesiąty rzut rożny. O, chociażby tak, był to groźny strzał. Ter Stegen broni, ale spokojnie. Powoli, powoli i do celu, aż w końcu coś wpadnie. Może teraz... Ajajajajaj, spokojnie, będzie następny rzut rożny. Jakimś cudem to tam zostało tknięte następny raz, także Pjanic. I teraz Bonucci i teraz już nic z tego nie wyjdzie. I Di... Bo! Hej, myślałem, że to gol. Myślałem, że to będzie... Eee, to tak się nie bawimy. Myślałem, że to jest bramka. Okej, zrobię jakieś zmiany, bo nie mogę ścierpić tego, tego, tego Higuaina. Naprawdę, ja nie lubię grać z tym zawodnikiem. Ja nic mu nie ujmuję. On jest naprawdę fantastycznym snajperem. W rzeczywistości genialny zawodnik, ale w Fifie ja naprawdę nim nie lubię grać. Przepraszam.
I teraz Dybala! Ter Stegen. Dobra, dziesiąty rzut rożny. Fajnie by było w końcu coś wykorzystać. Nie, teraz już widzę, że nie, bo Ter Stegen wyszedł z bramki. A teraz się schylił ktoś tam. O, ale jeszcze jest szansa. Marchisio. Marchisio! Poprzeczka, naprawdę? Naprawdę? A Samoa oddaje i Dybala! I broni Ter Stegen znowu. Nie wiem już któryś raz z rzędu. Ale jeszcze raz, dośrodkowanie i teraz też nic z tego nie wyjdzie. Ja pierdzielę, jakie te rzuty rożne są dziwne. Może Asamoah? O, też nie. Okej, to próbujemy. Dybala, strzał! No nie wierzę, że słupek! Nie! Boże, dlaczego ja mam takiego pecha? Dlaczego ja się pytam? No, i Dybala, i Dybala, i Ter Stegen. No cóż, najlepiej statystyki tego spotkania nie wyglądają i owszem, celność strzałów super, procent celnych strzałów też, ilość oddanych strzałów też fajnie, tylko dlaczego wszystkie te strzały oddane były w Ter Stegena? Patrzcie, on ma dwanaście obronionych strzałów i to nawet nie jest kwestia, że on jakoś super bronił, tylko wszystkie te strzały leciały prosto w niego, to tak trochę nie halo. Ale dobra, żeby nie było, próbujemy raz jeszcze odpalić Ultimate'a i zobaczymy, czy może na sam koniec się jednak ogarnie, czy to będzie działać. Czy będzie działać wczytywanie, trzy kropeczki, na dole elegancko się wczytuje logo siedemnastki i... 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 Jeszcze, jeszcze, spokojnie, bądźcie cierpliwi, naprawdę, musicie się trochę wykazać cierpliwością. Jeszcze, jeszcze dajmy chwilkę. Mhm. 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 O. Co za niespodzianka. Co za niespodzianka. Cóż, moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że się wam podobał. Jeżeli tak, to zostawcie kciuka w górę. No a cóż, no niestety serwery nie podołały. Znowu. Pa, pa.